Hej wszystkim bardzo serdecznie, ja jestem Mateusz i witam was na kanale Zbieram na Karty. I dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę z Legacy of the Duelist, używając tylko i wyłącznie decków, które były stworzone wcześniej przez grę, czy tam decków ze Story Mode'u. Najważniejsza decyzja teraz w takim razie wybierzemy, myślę, że papier i jest to dobry wybór. Idąc Joeyem, myślę, że możemy iść pierwsi. Wiem, że nie dostajemy w tym momencie card advantage, ale nie zmienia to faktu, że myślę, że zaczęcie wallowania się jak najwcześniejszego może być dobrym pomysłem. No dobrze, myślę, że na sam początek summonujemy sobie Kajiko, czy jakoś tak. Setujemy Trap Hole i na razie możemy jeszcze setować w sumie Kunai with the Chain i zrobimy w tym momencie pass. Nasz przeciwnik wezwał od razu Dragon Zombie. Myślę, że w tym momencie możemy aktywować jak najbardziej Kunai with the Chain. Aktywujemy i podniesiemy atak naszego panośka. Ok, Axe Rider, spróbujemy zrobić jak najwięcej damage'u, jak się da od samego początku, czyli w tym momencie w Battle Phase użyjemy 1000, 2000 ataku, czyli 400 plus 1700. Miejmy nadzieję, że jakoś to dobrze pójdzie. Dobra, i w tym momencie pasujemy, zobaczymy, co zrobi nasz przeciwnik. Mam nadzieję, że nie zagra jakikolwiek Raigeki i tak dalej i mam nadzieję, że ten pojedynek rzeczywiście szybko pójdzie, bo ostatnim razem mieliśmy trochę problemów. Dobra, mamy kolejnego Kojiko, czy jakoś tak. Spróbujemy go summonować. Wiem, że to głupie trochę, summonowanie tak dużą ilością kart, jeżeli miałby cokolwiek, co mogłoby nam to zniszczyć, no ale tak się na szczęście nie stało. 1700, dodatkowo 1500. Miejmy nadzieję, że w następnej turze też nie wezwie nic większego albo coś, co mogłoby nas zniszczyć i rzeczywiście będzie to szybki koniec pojedynku. Mam nadzieję, że uda się dzisiaj właśnie zrobić trochę więcej pojedynków, więc trzymajmy kciuki. Okej, ponieważ mamy już wystarczająco dużo kart, nie będę wzywał na razie Axe Ridera, gdyby rzeczywiście to był jakikolwiek potwór, ale że nie był, to myślę, że i tak jest to na pewno koniec gry, ale zawsze bezpieczniej czasami, mając już tak duże pole, że gdyby rzeczywiście była to jakaś karta, która mogłaby nam zniszczyć nasz board, to lepiej mieć coś w zapasie. Dobra, to na tyle. Przejdźmy do następnego pojedynku w takim razie i będziemy grać Kaibą przeciwko Yugiemu, więc myślę, że to też może być trochę trudniejszy pojedynek, szczególnie że Yugi chyba już w tym momencie dysponował, nie, już nie miał Exodii, ale miał też jakieś takie wkurzające karty, więc mam nadzieję, że rzeczywiście się nam uda. Pójdziemy drudzy, Kaiba lubi być agresywny, ale dodatkowo zawsze jedna dodatkowa karta też nam się przyda. Mam nadzieję tylko, że nie dostaniemy Blue Eyesa na sam początek. Okej, dostaliśmy niestety Blue Eyesa, co nie jest najlepsze, ale mamy Pot of Greed, którego użyjemy jak najbardziej. Miejmy nadzieję, że dobierzemy coś dobrego. Użyjemy Dispel, zniszczymy cokolwiek tutaj jest setowane. Okej, był to Space Goat, więc no nie była jakaś katastrofa. Dodamy też od razu sobie jeszcze jednego Blue Eyesa, co nam dzięki temu zmniejszy trochę deck, więc będzie większa szansa, że wyciągniemy jakiekolwiek dobre rzeczy. Aqua Madora jest dobrym protektem, ale nie chcemy na razie się bronić, na razie chcemy być agresywni, jak się tylko i wyłącznie da, więc w tym momencie spróbujemy rzeczywiście zaatakować za 1600 i miejmy nadzieję, że nie ma Yugi Kuriboh. Robimy pas, miejmy nadzieję, że Yugi nie dobierze czegokolwiek, co mogłoby nam sprawić jakiekolwiek kłopoty. Setujemy jedną kartę, setujemy Aquamadora i uderzymy za 1600. Jest to szansa, że jest to Soldier of Stone i rzeczywiście dostaniemy wtedy 400 damage'u. Na szczęście nie, dobra. Jakoś się udało to zniszczyć, miejmy nadzieję, że tak będzie wyglądała reszta jego ręki i rzeczywiście nie położy tutaj żadnej karty, która mogłaby nam sprawić kłopoty. A, okej, rzeczywiście Source of Revealing Light w tym momencie sprawia, że nie możemy atakować, nie dostaje trzy większe tury, Ale to też sprawia, że my możemy się w jakiś sposób przygotować. To, co zrobimy, to jest setujemy jedną kartę, nie będziemy jeszcze wzywać Blue Eyes'a, bo nie ma po co. Jeżeli użyję jakiegokolwiek Raigeki, to lepiej mieć rzeczywiście coś w zanadrzu. Dobra, on flipuje Celtic Guardian, będzie w takim razie pewnie próbował nas rzeczywiście uderzyć. Aktywujemy tą kartę, w tym momencie dostaniemy trochę więcej życia, co za 1200 życia to zawsze jest jakaś przyjemność. I to, co zrobimy, to jest w tym momencie damy mu tą kartę. Dodamy sobie kolejnego Blue Eyes'a, czym mniej kart w decku, tym czasem lepiej i w tym momencie to, co zrobimy, już weźmiemy jednego. Tak, ztributujemy dwie karty. Proszę bardzo, macie animację, może wam się spodoba, czy coś. Dziękuję bardzo. To był perfekt ruch z naszej strony. Nie, poczekajmy tą jedną turę. Mógłbym w tym momencie zaatakować za 5000, wiem o tym, ale lepiej może poczekać będzie jedną turę. 1300, co ty kombinujesz? Dlaczego wystawił to w ataku? To jest teraz pytanie. Potrzebujemy polimeryzacji, ale setujemy sobie jedną kartę i zaatakujemy. 1700, ok. Nie wiem, dlaczego zrobił to w ataku w takim razie, skoro nie chciał z nas zaatakować. A, jednak miał Kuriboh. No dobrze. Ważne, że Kuriboh teraz w takim razie, a nie później, ani wcześniej. Jeżeli cokolwiek teraz setuję, ok, w tym momencie w takim razie rzeczywiście się już poddał. Teraz to, co zrobię, to jest wezmę jakąś kartę, to jest w tym momencie 5000 ataku, więc wezwanie 1200 powinno jak najbardziej nam zabezpieczyć grę. Jeżeli nie ma żadnego Kuriboh w tym momencie, rzeczywiście to jest koniec gry. Niestety jednak Kuriboh miał. Nie zmienia to faktu, że i tak wyjdzie mu dobre 3200 równo weszło, więc zostało mu już tylko 2250 życia. No i w tym momencie, jako że posiadamy Dispel, jest to koniec gry. Aktywujemy sobie Dispel, niszczymy cokolwiek tam ustawił, aktywujemy sobie jeszcze. O, jakże brutalnym będę, że Kuriboh Yujiego go wykończy. Ale taki właśnie los go spotkał. Więc w tym momencie dziękuję. Koniec. Szybko poszło, więc myślę, że może zdążymy jeszcze sobie zagrać jedną partyjkę. Myślę, że to może być trudne, dlatego że deck Mai jest okropny. W sensie deck Mai tak, harpie są trudne do grania przeciwko, natomiast deck T, T, T będzie na pewno też nie najlepszym przeciwnikiem, więc myślę, że możemy mieć trochę problemów. Jest szansa, że ten pojedynek rzeczywiście będzie kolejnym przegranym. Niestety zostawię was też znowu na przegranej nucie. Miejmy nadzieję, że tak się nie stanie. Użyjemy Dispel. Dobra, w tym momencie rzeczywiście to będzie 1900 ataków. Spróbujmy wejść, zaatakować najwięcej, jak się da. Nie, jednak nie, nie będziemy używać Honesta w tym momencie. Honesta użyjemy w momencie, kiedy ona będzie próbowała zaatakować nas. Myślę, że to będzie dużo lepsza opcja. Setujemy tą kartę. To sprawi, że ta karta będzie miała 2400, więc dopóki będzie nas chciała zaatakować czymkolwiek, co ma 2500, będziemy mogli coś zrobić. Zapomniałem o tej karcie, totalnie, totalnie zapomniałem o tej karcie. No dobrze, United We Stand. Próbujemy dalej atakować, jak się da. 2200, nie, main phase i zrobimy tą kartę set w takim razie. Jeżeli nie będzie nas atakowała, to ją odwrócimy i spróbujemy zaatakować za maksymalnie dużą ilość życia, jeżeli nas jednak zaatakuje. Ach, Mai, Mai, ile masz back row removal, to to jest rzeczywiście straszne. Dobrze, wiemy, że to nie jest Cokolwiek, co mogłoby nam zniszczyć szybko potwory, więc w tym momencie. A, czekajcie, przeczytam sobie kartę. Dobra, atakujemy 1400 przeciwko 1400. Na razie nie. W takim razie postarajmy się poczekać jedną turę, może rzeczywiście się uda coś z tym zrobić. A Monster Reborn nie jest to najlepsza opcja, dlatego że może nas zaatakować. Tak, aktywujemy Honesta. Ona dostaje damage, my wtedy niszczymy to. To akurat niedobrze nam wróży. Możemy zniszczyć jedną kartę, natomiast ta dalej przeżyje. Setujemy Magician of Faith, co nam pozwoli dostać mały boost. Zaatakujemy tą kartę, zaatakujemy tą kartę. To kolejne 1400. W tym momencie tak naprawdę Mai zrobiła nam wall-up, którego nie jesteśmy w stanie pokonać tylko dlatego, że mamy po 2, 3, 1400 ataku potwory. Ok, aktywujemy to jak najbardziej. Dodamy sobie kolejnego Honesta. Weźmiemy to. Weźmiemy to i w tym momencie w następnej turze zadamy trochę damage'u. Ok, kolejna Magician of Faith, nie jest najgorzej. 3000 w tym momencie wejdzie ładny 1400 ataku na Mai. Zaatakujemy jeszcze za 100 w takim razie jak najbardziej z wielką przyjemnością i niestety będzie to w tym momencie już pas. A, niestety poszła w defensywę, co nie jest najlepszą dla nas opcją. 1200 na pewno. Zrobię coś crazy. W tym momencie mamy 1600 beatstick, który jest w stanie na pewno zniszczyć tą kartę. Ta karta, miejmy nadzieję, że zniszczy tą. I w tym momencie uderzamy za całe 3800, więc hej, crazy play, ale się nawet opłacił. Dobra, pospieszmy się w takim razie. Mai, Mai, co tutaj z tym zrobisz? End phase rewelacyjnie, w tym momencie znaczy, że to rzeczywiście jest to koniec. Weźmiemy naszego małego Shining przyjaciela i zaatakujemy za 1300 nim. Shining Friendship, żeby zakończyć tą walkę. Dziękuję bardzo. Na tym to właśnie polega. Dobra, ale nie chcę przedłużać. Myślę, że i tak tego co trochę wytnę, to wyjdzie w sumie 10-minutowy odcinek, albo wiecie co? Zaszalejmy i sprawdźmy deck, jakim grał Pegasus w takim razie. I tak z tego coś pewnie wytnę. Na razie udało nam się jednak skończyć trzy pojedynki dosyć szybko, więc myślę, że możemy spróbować jeszcze jeden. Pegasusem pójdziemy pierwszym tylko dlatego, że chcemy jak najszybciej ustawić board. Pegasus, jeżeli tu chyba jeszcze gra Tsunami, jak najbardziej, więc chcemy jak najbardziej ustawić dosyć dobry presence. Jeżeli dobrze pamiętam, tak, to gra tutaj Big Kuriboh. Przepraszam, to nie jest ta karta. Dobra, zacznijmy od Pot of Greed, oczywiście, dwie dodatkowe karty. Aktywujemy tą kartę. Niestety 1000 na sam początek, ale zaekwipujemy. Dzięki temu to ma 3800. Weźmiemy jeszcze jedną kartę, setujemy. W tym momencie mamy 3800 potwora. Miejmy nadzieję, że Kaiba rzeczywiście nie podoła wezwać cokolwiek innego. Dobra, ja sobie tutaj przeczytam kartę. Dobra, nie będę tego używał, bo to zmienia na direct attack. Niby nie, nie chcę tego robić. Cokolwiek w tym momencie zrobisz i tak moja karta jest większa niż nawet twój Blue Eyes, więc w tym momencie twój Blue Eyes nic nie robi. O Boże, Blue Eyes w defensywie. Cóż za czasach żyjemy, że Blue Eyes jest wzywany w defensywie. No dobrze, niech się walluje.
Jest mu jak najbardziej potrzebna. Dobra, czego potrzebujemy? Crass Clown plus Dream Clown. Mamy Dream, potrzebujemy jeszcze tego drugiego, Crass. Okej, pozbędziemy się Blue Eyesa, bo jebać jego Blue Eyesa. W tym momencie i tak mamy 3800 ataku, a tym nie będziemy jeszcze się przyszykowywać. Mogłem w sumie setować tę kartę, ale to jest odwrotnie, nie z defensywy, tylko w atak, więc niestety nie jest to najlepsza rzecz. Nie wiem, czy w ogóle mamy kartę taką, która by to powodowała, ale nic nie szkodzi, dlatego że możemy użyć w tym momencie polimeryzacji. Polimeryzacja, nie, nic nie chainujemy, w tym momencie dostajemy kolejnego beatsticka w postaci 2300 ataku, więc hej, nie jest najgorzej. Mamy 3800, 2300, jesteśmy w stanie zniszczyć mu te karty, dopóki rzeczywiście nie wezwie czegoś dziwnego, to powinniśmy dać radę, dopóki nie będzie setował jakiegoś back row, to miejmy nadzieję, że rzeczywiście uda nam się coś z tym zrobić. A, czekajcie. Tak, aktywujmy efekt, w tym momencie on musi coś discardować, a więc hej, jesteśmy na plusie. Discardował Le Magin, więc super. Straciliśmy co prawda trochę ataku, ale mogło być dużo gorzej. Nie, nie chcemy aktywować jeszcze tego efektu w żaden sposób. 1500, no trudno. Dobra, wiecie co, setujmy aligatora w takim razie w tym momencie, skoro go mamy. Pójdziemy w Battle Phase, zaatakujemy directly, bo niestety w tym momencie rzeczywiście to 950 dużo nam nie daje. Ale hej, 950 to zawsze więcej niż nic. Zapomniałem aktywować efektu, dlatego że po prostu szybko klikałem. No już trudno się mówi. Dobra, nieważne. W przyszłym turze atakujemy directly, w tym momencie pozbywamy się kolejnej karty z ręki, niszczymy tą kartę. Jesteśmy trochę do przodu. Dobrze, Kaiba, możesz sobie dodawać tyle Blue Eyesów, ile chcesz. Chociaż nie, bo w sumie już nie ma mojego beatsticka. Nie dodawaj Blue Eyesów jednak, proszę. Dobra. Special summonujmy Mermaid. Nie może atakować w tej turze, ale nie jest to najgorsze. Nie, nie chcemy nic chainować. Battle Phase atak. Tak, atakujemy directly. Nie, nie chcemy. Nie chcemy. Dobrze, tak, teraz chcemy aktywować efekt Elf. Pozbędziemy się jednej karty. Najprawdopodobniej będzie to Blue Eyes albo Kaiser. Spoko. Zaatakujemy tą kartą. Pysio. Niestety tą nie możemy. Tu mamy jeszcze na wszelki wypadek jakąś inną. Dobra, End Phase. Na razie miejmy nadzieję, że jakoś idzie. A pozbędziemy się zaraz kolejnej karty Kaiby z ręki. Niestety będziemy w tym teraz takim dziwnym loopie. Chociaż nie, jeżeli dobrze pójdzie w tym momencie, cokolwiek Kaiba będzie zrobił, będzie miał tak naprawdę puste pole, więc jakoś to będzie. Dobrze, robimy summon w tym momencie 2300. Nie, nie chcemy nic aktywować. To, co zrobimy, to jest zaatakujemy Toon Elfem. Tak, atakujemy bezpośrednio. Nie chcemy nic aktywować, nie chcemy nic aktywować. Teraz aktywujemy jego efekt. Pozbywamy się tej karty, jako że jest jedną kartą w ręce. Pozbywamy się jego Blue Eyesa. Atakujemy 2300 tą kartę, która była tu setowana. Atakujemy za 1400 tą kartę, która była setowana. Albo bezpośrednio w sumie. Nie. Da, zapomniałem, że totalnie możemy to zrobić. A 1400 w tym momencie jest to koniec gry. Dziękuję bardzo. Wiem, że to bardziej chaotyczne i trochę zjebałem prawdopodobnie parę rzeczy, ale i tak wygraliśmy, bo hej, na tym właśnie to polega czasami w Yu-Gi-Oh! Nie zmienia to faktu, że dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się wszyscy bardzo ciepło. Życzę wszystkim zdrowia, szczęścia, a tam bądźcie bezpieczni. Miłego dzionka. Trzymajcie się. Dajcie lajka w ogóle, subskrybujcie i pa pa.